Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Marcin Podlacki, witam w sobotnim odcinku. Zastanawiałem się w sumie długo, czy dodatkowy materiał Wam wrzucać, czy już dać Wam trochę spokoju w weekend. Mówię tak pół żartem, pół serio, ale odśnieżając podwórko, kilka takich przemyśleń w mojej głowie się pojawiło. Później jeszcze wchodząc do internetu, czytając różne newsy, dodatkowo jeszcze utwierdziłem się w przekonaniu, że o jednej rzeczy chciałbym Wam powiedzieć, jedną rzeczą chciałbym się z Wami właśnie podzielić i też chciałbym, abyście Wy w komentarzach napisali, czy się z tym zgadzacie, z tym moim podejściem, a może nie. Ale na początku, w ramach jeszcze standardowo ogłoszenia informacji, przypominam, że już jutro w niedzielę, trzeciego grudnia o godzinie dwudziestej zapraszam na taki program specjalny, gdzie będziemy kończyć naszą akcję Inwestorzy Pomagają. Tak jak widzicie tutaj obok mnie na pasku, zebraliśmy już blisko pięć tysięcy trzysta złotych na dzieciaki, na pomoc domom dziecka. Jestem wstępnie po rozmowie z jednym z widzów też i muszę Wam powiedzieć, że najprawdopodobniej kwota będzie na tyle duża, że pomożemy nie w jednym, a być może w dwóch, a nawet trzech domach dziecka. No i tutaj nawet jeszcze w grę wchodzi poza Krakowem Częstochowa, więc myślę, że to będzie naprawdę dobry czas. Zachęcam Was do dołączania do akcji. Wszystkie szczegóły znajdziecie na naszej grupie facebookowej, w opisie też do tego materiału na grupie facebookowej jest odpowiedni post, gdzie staram się co kilka godzin aktualizować właśnie Wasze wsparcie, aktualizować wszystkie informacje, a wydarzenie jutro już o dwudziestej z wieloma też konkursami, nagrodami. Też przypominam o specjalnych koszulkach, które zostaną przygotowane dla osób, które wspierają kanał, wspierają kanał, wspierają w zasadzie dzieciaki tą kwotą powyżej dwustu złotych, tak ustaliłem z, ze sponsorem, z osobą, która się zaoferowała właśnie na takie działania i tutaj już próbuję wyszukać w naszej facebookowej grupie o stosowne zdjęcie, już znalazłem. Dokładnie taka koszulka zostanie przygotowana dla osób z taką właśnie kwotą wsparcia dla dzieciaków. G P W z Marcinem, obserwuj, inwestuj, zarabiaj i napis pomagaj. Ale przechodzimy już do konkretów. Zakończyła się sesja na Wall Street wczoraj. No i tutaj mieliśmy do czynienia z przemówieniami Jeroma Powella, który próbował jakby cały czas prowadzić taką dosyć jastrzębią retorykę w kontekście właśnie jeszcze tego tonowania nastrojów związanych z obniżką stóp procentowych.
No niemniej jednak rynek swoje, Powell swoje. Trochę tak to zaczyna wyglądać, jakby Jerome Powell już z tymi swoimi jastrzębimi wypowiedziami przestawał być wiarygodny. Jakby rynek już był na tyle nastawiony na to, że sytuacja się odwróci, odmieni, dojdzie do pivotu, że słowa Jerome'a Powella, które jeszcze te nastroje nieco tonują, już są no, zupełnie neutralne dla rynku, są postrzegane jakby no, w zasadzie nic nie zostało wypowiedziane. No i tutaj właśnie, tak jak mamy napisane w artykule na Bankierze, przez, napisanym przez Krzysztof, Krzysztofa Kolanego, szef Rezerwy Federalnej usiłował skoncentrować rynkowe oblicze na obniżki stóp procentowych. Powiedział, że yy, powiedzieć, że chyba mu nie wyszło, to jak nie powiedzieć nic. Rynek zareagował silnym spadkiem rynkowych stóp procentowych, tych oczekiwań bardziej, i wzrostem notowań złota, bo złoto, przypominamy, ponad jeden procent rosło, kończyło sesję wczorajszą jeden przecinek siedem na plusie na poziomie powyżej dwa tysiące siedemdziesięciu dolarów, e, zbliżając się już znacząco do swojego historycznego szczytu, do którego brakuje dosłownie kilku dolarów. Oberwało się nieco naszemu polskiemu złotemu, euro, dolar w końcówce sesji no, nieco, nieco Znaczy oberwało się, nasz złoty zyskał, oberwało się oczywiście euro i dolarowi, które traciło odpowiednio około siedem przecinek sześć dziesiątych procent i no czyżby, czyżby ta korekta w ruchu, korekta wzrostowa w ruchu spadkowym miała się zakończyć, bo dolar po dojściu na chwilę w okolice czterech złotych spada w okolice trzy dziewięćdziesiąt siedem, cztery trzydzieści dwa pilnuje kurs euro, no a w okolicach jeden zero dziewięć jesteśmy, jeżeli chodzi o euro dolar. No i co się wydarzyło tak naprawdę po tym wczorajszym wystąpieniu? Już pomijając fakt, że tak jak widzieliśmy, indeksy w Stanach kończyły dzień z półprocentowym wzrostem, co jest dla nas oczywiście informacją rewelacyjną, mając na uwadze, że kiedy kończyła się sesja na warszawskim parkiecie z tym ponad trzyprocentowym wzrostem, no to Stany Zjednoczone były nieznacznie pod kreską, a zatem zapowiada nam się szansa na dobre otwarcie sesji poniedziałkowej i kontynuację wzrostu, być może atak na poziom dwa tysiące trzysta punktów, a dodatkowo zobaczcie, jak mocno wzrosło prawdopodobieństwo pierwszej obniżki stóp procentowych już podczas marcowego posiedzenia. Rozmawialiśmy o tym podczas jednego z webinarów, wtedy to na maj, dopiero na pierwszy dzień maja na to posiedzenie czwarte z kolei od teraz było jakby prawdopodobieństwo wysokie tego, wysokie albo największy jakby ten odsetek prawdopodobieństwa na to, że stopy zostaną obniżone. Tymczasem już pięćdziesiąt pięć przecinek jeden szans na to, że stopy zostaną obniżone już dwudziestego marca o dwadzieścia pięć punktów bazowych od poziomu bieżącego, od poziomu szczytowego. Odchodzi, wydaje się, już całkowicie w niepamięć, odchodzi do lamusa ta predykcja dotycząca jeszcze jednej potencjalnej podwyżki stóp procentowych, na którą się przecież jeszcze Jerome Powell nie zamykał podczas ostatnich swoich wystąpień, co też oczywiście jest takim pozytywnym impulsem dla rynku.
Co by tutaj nie mówić, więc to jest też ta ważna kwestia, ważna sprawa. Przypomnę, że wczoraj podczas programu na żywo, bo być może nie wszyscy byli do końca, analizowałem wyniki ankiety, którą przeprowadziłem na grupie kilkuset inwestorów. Zagłosowało w niej bodajże w okolicach stu czterdziestu osób i według Waszych głosów perspektywa dla indeksu WIG dwadzieścia na ten nadchodzący tydzień jest bardzo pozytywna. Zakładacie zamknięcie tygodnia, no nawet powyżej pułapu dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt punktów, a ponad sześćdziesiąt pięć albo siedemdziesiąt procent, teraz już dokładnie nie pamiętam z Was, zakłada, że to będzie zamknięcie powyżej dwa tysiące trzystu punktów. Z jednej strony umiarkowany wzrost, ale z drugiej strony jesteśmy po trzyprocentowym ruchu, więc też niektóre walory stały się coraz bardziej wykupione. To ta kwestia. Zobaczmy na S and P pięćset. Jesteśmy już bardzo wysoko, oczywiście do A T H jeszcze troszeczkę brakuje, A T H tutaj bliżej cztery tysiące osiemset, my w okolicach cztery tysiące sześćset jesteśmy po sesji piątkowej, ale ewidentnie tutaj wygląda to tak, jakby ta korekta, która trwała mniej więcej od końca lipca do końca października, już się zakończyła. W tej chwili doszliśmy do lokalnego szczytu, który być może, być może pewne problemy będzie tutaj dla rynku generował. To jest ta okolica cztery tysiące sześćset, o której sobie rozmawialiśmy, ale z drugiej strony rynek jest tak mocny, że może być to tylko i wyłącznie trwająca kilka sesji płaska korekta, która de facto nic specjalnego do rynków, do postawy rynków nie wniesie. Mocny też jest DAX, przypominamy, szesnaście tysięcy czterysta, już prawie po jednoprocentowym wzroście w piątek. DAX bardzo blisko swojego historycznego szczytu, tam brakuje około dwustu trzydziestu punktów, to już jest mniej niż dwa procent, to w zasadzie może być taka jedna sesja, jak sesja piątkowa i DAX już się znajdzie powyżej szesnaście tysięcy pięćset i będzie testował okolice A T H z szansami na pokonanie tego pułapu po dobrych sesjach z końcówki ostatniego tygodnia na indeksie WIG, WIG dwadzieścia. WIG oraz S WIG poprawiły swoje historyczne szczyty. Historyczny szczyt poprawił także indeks WIG banki. No więc nasza polska giełda całkiem nieźle sobie radzi, co by nie mówić, i też wydaje się, że te perspektywy no, wyglądają naprawdę dobrze, mając na uwadze cały czas rosnące zainteresowanie kapitału polskiego naszą giełdą papierów wartościowych. Z informacji jeszcze ciekawych, jedna z nich pojawiła się właśnie po zakończeniu sesji piątkowej. Agencja S and P potwierdziła rating Polski na poziomie A minus. Agencja właśnie tak zdecydowała. Potwierdzenie, no to oczywiście powiedzmy taka stabilizacja. Stabilna perspektywa ratingu równoważy krótkoterminowe ryzyka związane z obniżonym popytem zewnętrznym oraz luźną krajową polityką fiskalną przy wciąż podwyższonej inflacji, bo nieco nam ten dynamiczny spadek cen wyhamował. Przypomnę ostatni odczyt na poziomie sześć przecinek pięć procent. Poprzednio też było sześć przecinek pięć procent, ale po weryfikacji zrobiło się z tego sześć przecinek sześć procent, czyli nieznacznie w górę, ale ostatecznie no, z miesiąca na miesiąc już te sto, ta inflacja, przepraszam, nie spada nam w takim tempie, do jakiego byliśmy przyzwyczajeni.
No oby się nie okazało, że ten lokalny dołek na poziomie sześciu ponad procent będzie wyznaczony, bo to cały czas jest odczyt zdecydowanie powyżej celu inflacyjnego, który wynosi dwa i pół procent plus minus jeden procent. O tym pamiętajmy, to jest zbyt wysoka inflacja na długi czas i z nią też trzeba będzie cały czas, trzeba będzie cały czas walczyć. O tym też pamiętajmy, nie można zbyt mocno poluzować tej właśnie polityki fiskalnej, nie można dać zbyt dobrej perspektywy, możecie teraz mnie ganić za te słowa, ale nie można dać zbyt dobrej perspektywy polskiej gospodarce, bo jeżeli ją zbyt mocno rozpędzimy tu i teraz, to inflacja być może ponownie nam się zacznie wymykać spod kontroli. Jeszcze jesteśmy zbyt wysoko, co w teorii, przynajmniej jeżeli chodzi o takie bazowe podejście, powinno sugerować jeszcze przynajmniej przez chwilę no takie raczej, raczej bardziej ograniczone właśnie podejście do tego potencjalnego dynamicznego wzrostu. Prawdopodobnie jeszcze dobrze byłoby przeczekać z dwa trzy kwartały z P K B niższym, gdzieś blisko zera, może maksymalnie gdzieś w okolicach jeden procent, no bo jeżeli to P K B też pójdzie znacząco w górę, to będzie duży problem z tym, żeby utrzymać inflację. No zresztą też problemem są de facto polskie wynagrodzenia, które rosną zgodnie z ostatnim raportem około trzynaście procent, bodajże dwanaście przecinek dziewięć pokazały dane, no i to trochę zbyt dużo, jeżeli mamy z inflacją walczyć. Ja przypominam, że przecież wchodzi osiemset plus, gdzieś czytałem, że już chyba w grudniu ma być osiemset plus po raz pierwszy wypłacone, a to też dodatkowe środki na rynku, które no też będą decydować o wzmożonych zakupach i być może, być może też nie będą na pewno pomagać w tym, żeby tę gospodarkę jeszcze chwilę trzymać w ryzach po to, żeby inflację zbić bliżej celu inflacyjnego. Natomiast przechodząc już do tej myśli, którą na koniec chciałem tutaj z Wami przeanalizować, która mnie w zasadzie najbardziej skłoniła do nagrania tego materiału. Jednak tak się wydaje, że jak człowiek się odda jakiemuś zajęciu, w tym przypadku, w moim przypadku to było akurat odśnieżanie, tak jak Wam powiedziałem, dajcie znać, czy u Was podobne problemy, ale myślę, że wszyscy z Polski Południowej wiedzą, o co chodzi. No tylko u mnie mogę Wam powiedzieć, że od wczorajszego programu do dziś do rana jakieś trzydzieści parę centymetrów śniegu spadło, więc nie mało, ale no więc było więcej czasu na odśnieżanie i więcej czasu na, inaczej, więcej czasu trwało odśnieżanie, więc więcej czasu na przemyślenia. I jedno z tych przemyśleń, bo ostatnio też jakby prowadzę tę akcję, albo prowadzimy wspólnie, bo to cała nasza grupa inwestorska, pomocy, pomocy przy okazji Mikołaja, pomocy dla dzieciaków z domów dziecka. No i dużo się o tych pieniądzach też mówi, to jest taki temat tabu trochę i między innymi ostatnio bardzo popularne w mediach są artykuły, wystąpienia, komentarze dotyczące tego, jaki ma majątek dany polityk. Czy w tym przypadku, jak w tym artykule, jest to Szymon Hołownia, czy ostatnio też pana Obajtka majątek był dokładnie sprawdzony, a w zasadzie to ile, jaką część tego majątku przepisał swojemu synowi, po drodze też Sławomir Mentzen. No generalnie wszyscy politycy muszą ujawniać te swoje zarobki, no ale to w tym powiedzmy, że nie ma nic złego w kontekście tego, że no jest pewnie jakaś komisja powołana, ja się aż tak dokładnie na tym nie znam, która w sytuacji, w której doszłoby do jakiegoś nagłego wzbogacenia danego polityka, no, jako że piastuje on takie stanowisko publiczne, no to mogłaby się tym zainteresować. A skąd, a dlaczego, co takiego się wydarzyło, skoro no, jakby ta funkcja, którą dana osoba sprawuje, powinna pozwolić na taki, taki właśnie przychód, dochód w ramach, w ramach też zajmowanego właśnie stanowiska, który też jest opisany w prawie i tutaj no jakby te ryzy są w miarę znane. Oczywiście politycy też prowadzą jakby swoje prywatne biznesy, mają jakieś działalności, firmy, to już jest inna sprawa, ale nie będziemy w to zaglądać. Chodzi mi po prostu o to, dlaczego wszyscy tak, wiecie, obgryzają, może nie wszyscy, no nie, nie wiem jak jest w waszym przypadku, ale dlaczego tak trochę to jest, że bardzo klikają się te artykuły, te nagrania dotyczące komentarza, ile kto ma, ile zarobił, tyle milionów, tyle mieszkań, czy znowu z kolei ma mieszkanie, ale za, za to jest na kredytach, no to co on z tymi pieniędzmi zrobił? Jak ktoś jest zbyt bogaty, no to już wtedy pojawia się zazdrość u Polaków. Dlaczego on tyle tych pieniędzy, na czym on tyle tych pieniędzy zarobił? Yy, może oszukiwał, na pewno oszukiwał, bo przecież nie mógł tyle yy, właśnie uczciwie zarobić. Z kolei, jeżeli jest to inny, yy, inna osoba, która na przykład ma jakieś skromne mieszkanko, też załóżmy jakiś polityk i dodatkowo jeszcze niemały kredyt na to mieszkanie, to już się pojawiają takie opinie, że co on wie o przemyśle, co on wie o przedsiębiorstwie, no jakby działalności przedsiębiorstw, o biznesie, a wypowiada się w mediach, skoro on nic w życiu nie osiągnął, bo jest biedny, bo na przykład ma tak mało pieniędzy, albo wręcz jest nawet pod kreską, no chociaż pod kreską w sumie ciężko być, ale też można być, no umówmy się, też można być pod tą przysłowiową kreską przy okazji określonych zdarzeń życiowych, no ale tak naprawdę co nam wszystkim do tego? No, każdy w jakimś stopniu ma lepszy, lepszą głowę do biznesu, inny ma nieco gorszą głowę do biznesu, jeden bardziej oszczędza, inny więcej pieniędzy wydaje i na przykład korzysta z tego z życia, ale po co to tak komentować? Po co tak się tym wszystkim emocjonować? Ja tego kompletnie, kompletnie nie mogę zrozumieć. No to tak wyobraźcie sobie, że wy tak, no załóżmy, załóżmy, że tak jest, że tak szeroko rozmawiacie, komentujecie, ile kto ma, ile kto posiada, a na przykład y, zdarzyłoby się, że y, pojechalibyście no, z jakiegoś powodu w jakiejś, jakiejś, nie wiem, telewizji załóżmy, czy nawet w rozmowie z sąsiadem on by was zapytał, a ile ty masz tych pieniędzy na koncie, albo ile jest warte twoje mieszkanie, ile masz mieszkań, ile masz działki i jeszcze ile ma twoja rodzina majątku. No to zastanówcie się, czy bylibyście tak bardzo skłonni do udzielania tej odpowiedzi, czy raczej wolelibyście to, tę odpowiedź zachować dla siebie. No właśnie to też tak trochę jest, wiecie, cudze komentujemy, a swoje niech już będzie cichutko, skromnie ukryte, bo po co się pewnymi rzeczami chwalić. Może nieco przyciągnąłem ten wątek, ale jakoś tak mnie ten temat, nie wiem, trochę dziwi i nie wiem, czy to jest kwestia tego, jak zostałem też nauczony w życiu, jak postępuję, ale no po prostu mi się to jakoś tak nie podoba i chciałem wam się, z wami się też tym podzielić na koniec tego materiału.
A jak jesteśmy już przy finansach, no to też jeszcze raz przypominam Wam, jutro o dwudziestej finał naszej akcji, w której zbieramy środki dla dzieciaków przy okazji Mikołaja. Zebraliśmy już ponad pięć tysięcy dwieście, prawie pięć tysięcy trzysta złotych. Tutaj będą nagrody w dodatkowych konkursach jutro. Wszystkie osoby wspierające kwotą dwieście plus otrzymają taką właśnie okazyjną koszulkę, okazyjną, bo Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj to logo naszej grupy, ale pomagaj, to jeszcze ten dopisek, który jest właśnie powiązany stricte z tą akcją, którą tutaj prowadzimy. Zachęcam Was do dołączenia do naszej grupy facebookowej Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj. Tutaj wszystkie szczegóły są zamieszczone. Zachęcam też do zostawiania kciuków w górę, subskrypcji pod tym kanałem. Powoli ten tydzień wzmożonych działań się kończy. Starałem się codziennie dla Was publikować nowe, dodatkowe treści, mimo że czasem brakowało czasu, ochoty, czasem też zdrowie nie pozwalało, bo wiecie, że z gardłem małe problemy są ostatnio, może dlatego, że zbyt suche powietrze, może dlatego, że zbyt dużo e, mówienia, ale starałem się jak mogłem, żebyśmy też wspólnie tę naszą akcję tegoroczną jak najbardziej wypromowali i jak największą kwotę udało się zebrać. Bardzo dziękuję za uwagę. Wyświetlam na koniec jeszcze listę wszystkich wspierających z poprzedniego miesiąca i tak jak powiedziałem, przez cały grudzień po naszej akcji będzie wyświetlana lista wspierających z listopada plus tych, którzy jeszcze teraz pierwszego grudnia dołączyli do tej naszej akcji. Inwestorzy pomagają. Na, na koniec przypominam o kciukach, dzwoneczku, a także e, oczywiście o tym, żeby kanał subskrybować, no bo żeby kliknąć dzwoneczek, kanał subskrybować trzeba. Czekam na Wasze komentarze, jak Wy e, jakby podchodzicie do tego tematu, który poruszyłem, ewentualnie też dotyczące pierwszej części materiału, dotyczącej właśnie gospodarki, polityki właśnie Stanów Zjednoczonych i tego, czy Waszym zdaniem również te słowa Jeroma Powella trochę jakby nie są już tak istotne dla rynków, tak jak wcześniej. Wszyscy czekaliśmy na wystąpienia z wypiekami na, na policzkach, tak teraz Powell swoje, a rynek i tak swoje. Dziękuję za uwagę, spokojnej soboty, do usłyszenia jutro w niedzielę trzeciego grudnia o godzinie dwudziestej. Pozdrawiam.